Was w kolejnym odcinku z gry, a nie, bo to jest pierwszy odcinek z gry Minecraft na moim kanale. Mam nadzieję, że ta seria się przyjmie. Ciągle zmieniamy te gry. To jest mój świat, <laughs> by the way. Stworzymy sobie nowy świat. Stworzymy świat nowy. I też zachęcam do subskrypcji tego kanału. Zostawcie łapeczki. Jak dobijemy do 100 subskrypcji, będzie jakiś może paysafe karcik do 20 zł, więc zachęcam. Podam kod. Sezon pierwszy. Świat się nazywał oczywiście przetrwanie. Ja jestem nobem w tą grę, więc damy łatwy. Skrzynia bonusowa oczywiście. Czanki tylko 4, nie no 6 będzie. Ogień bratobójczy nie. Pokaz współrzędny, ogień się rozprzestrzeni nie. Tu już wszystko gites, kodów nie aktywujemy. Chciałam nagrać ten. Chciałam nagrać survivala z modami, ale nie działało. No już nie mam tutaj modów, bo usunąłem te apki. Jakoś mi nie działały po prostu te apki i nie wiem dlaczego. I to wszystko jakoś tak wyszło, nie? Miało być z modami, ale będzie bez. No. <laughs> Więc chyba się już widzimy w świecie. Jesteśmy już na seedzie. Co w tej skrzynce jest? No, wszystko potrzebne. Ja pierdzielę. Jeszcze raz, żeby nie było, jestem totalnym nobem Minecrafta, nie? Zwłaszcza na telefonie. Sobie to wszystko przekładamy tak, jak powinno być. Tego nie potrzebuję. Tutaj tego też to się przyda. Dzień dobry! Kurde, krowo, czekaj na mnie. Czekaj chwilę, dawaj żarcie. Tu jest jeszcze druga krowa. <laughs> Jak coś, to piszcie komentarze, jakieś protipy dla mnie, serio, bo totalnie nie umiem w tą grę grać. Kurde no, jak zresztą widzicie. No wracaj! Dzień dobry. A tu jest jeszcze jedna krowa. Tutaj zawaliłem. No i leży. No i kozacko. Krówka. Ale dwie! To idziemy je zabić. Żeby... Przykro mi, ale takie jest prawo. Dobra. Idziemy się... Nie idziemy się, tylko... Oho! Czy ja chcę tam wchodzić?
Nie chcę tam wchodzić. Nie wiem, czasami jakieś takie dziwne dźwięki są takie puc, na przykład przed chwilą był. Czy to jest całe w żwirze? Tam jest jakiś domek. Nie wiem, co to jest za domek. Ciekawe, co to może być. Nigdy nie miałem takiego domku i się trochę cykam tam iść. Myślałam na początku, że to jest wioska. Chyba to jest wioska. Kurde. Jakby była wioska, to było kozacko. No, tylko jak tam wejść? Au. <laughs> Jak się w tej grze pływa? Dobra. Ogólnie próbowałam tutaj pływać łódką w tej grze na telefonie, nie? W Minecrafcie. I to jest takie przywalone. Hihihi, coraz bliżej. Co tam jest? No to ma fajnie, bo jakby to była wioska, nie jakaś chata, że tam gdzie umrę pierwszy raz. Kurde, wtedy nie wejdę. Albo jednak wejdę. Dawaj to. Czyli zrespawniliśmy się w terenie górzystym. Na szczęście to nie jest opuszczona wioska. Dawaj pochodnie w sumie. Chyba w tej wiosce się... O Jezu. Uuu. Żarcie. Przyda się. Zbrojka. Jakaś też jest. To sobie założymy. Co ja zrobiłem? XD, dobra. Buty na głowę chcesz, Łukasz, założyć? No, nieźle. Mam prawie cały set skórzany, a nawet nie mam czterech tego. No, Jezus Maria, to jest... Dobra, nie umiem. Myślę, że chociaż to jakoś podsadzę, nie? Czy ja słyszałam? Dobra, nie. Uuu. To będzie już mój dom. To mój dom jak coś, nie? Zabieram, to jest mój dom. Już tu nie wchodzimy. Zamknięte. Jezu. Aha. Ziemniaczki.
No z tego chyba nic nie zrobię, nie? Nie biorę. Ale jedno łóżko się na drogę też przyda. <laughs> Pierwszy odcinek się zapowiada na razie tak ciekawy. No i po co spadłeś? To jest takie wasze... Tak, takie schody, żeście zrobili, to kurde się rancie teraz. Oho. I. No i dzięki, mordo. Co ty tam masz, że tak weszłeś i wyszedłeś? Co to jest? Banery chyba. Hopie! Ty masz w domu... Co za chory człowiek. Sobie... <laughs> Siema. Lisek. Gdzie ten zombie jest? Pójdę go dojechać. Nie chcę twojego drzewa, hopie. Jezu. Ciebie głowa typie nie boli? Zamień się. Czym ty handlujesz? Mam dwa emeraldy za nożyce. Zombiaka w domu macie gdzieś tutaj. Dwa emeraldy za nożyce, no to... Kurde. Serio, nie macie nic ciekawego, tylko żarcie? Rzeczy się przyda, ale... Gdzie jest potato moje? Ty potato nie wziąłem? To teraz biorę. Siema, kocie. Nie wiem, wszystko przejdziemy, tylko szkoda, że kowala tutaj nie ma. Wow. No tutaj już byliśmy, <laughs> XD. Okej. Dobra, nie zostawiam, nie zamykam drzwi. <laughs> Więcej potato. Więcej... Jak to się... Chleba. Czy to było drzewo? A jestem mądry, że nie wziąłem drzewa. Jezu. I to jest cała wioska? To niezły seed. Nie, wioska fajnie, że była chociaż jakaś wioska. Daj to. Daj to. I to. Pochodnie mi się przydadzą.
<laughs> La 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 la. Co ty tam robiłeś? Dawaj żarcie, kuru. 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 Tak jest, kuru. Czy jesteśmy teraz gotowi, żeby iść do kopalni? Jak najbardziej. I tak się nie kończy na razie. O kurde, <laughs> prawie spadłem. Dobra, biorę kill off. No i po co mi straszysz? Takim dźwiękiem, gro. To zniechęca do grania w gry. Ja się tu rozkopię, sobie zrobię, kurde, żelazo, sobie skopię to wszystko. Przyda się. Zapewne mam crafting table. <laughs> Ja pierdzielę, to nie wiesz. Żeby crafting table nie mieć. Kurde. O, cyk. Patyka mam. Jednego patyka mam. Idziemy tutaj. Mhm. Parara. I cyk. No i dobra. Idziemy kopać żelazo. O, na chwilę już będzie, na szczęście. O, tu jeszcze jeden jest. Teraz pójdziemy po ten węgiel, co był na dole. Ale najpierw zbierzemy jeszcze to żelazo, bo się przyda. O, więcej żelaza. Żelazo przydatne, surowiec przyda się, kurde. <laughs> Dobra, na krawędzi. Węgiel się przyda. Jak najwięcej węgla. I cyk. Dobra. Na szczęście złapałem. Tego nie chcę kopać, bo się boję, że spadnę. Dobra, idziemy z tej jaskini w sumie już. Potem całą spenetrujemy i kurde ją i zbierzemy diaksy, jak znajdę. Jak znajdziemy. Bo sam nie będę szukał przecież. Gdzie jest mój crafting table? A, tutaj się schował. Dobra. Wychodzimy z tej głupiej jaskini. Noc? Kurde mać. Jakiś domek jest. Idziemy do chaty. Co to jest?
Co mnie bijesz znowu? Ty się nie boisz, że kurde zombie łażą i to wszystko? O, drewno. Hopie! Obudź osadnika. No i żeby ich zabić? Zabijemy ich? Dobra. Jolo. Jolo sytuacja. Tylko najpierw postawimy crafting table. Zabijemy te gnojki. Stawiamy. O, po co ja stawiałem? Siekiera, siekiera, motyka, kolana, pięty. No i siema, mordo. No dawajcie, no chodźcie tutaj. O Jezu. Kto mnie walnął? No i szkielecik. Czy to jest pająk? Dobra, żegnam. Zamieszkamy tutaj, a co? Nie ma tyle kobla? Tyle kobla nie ma? Ma tylko dwa kobla sobie. Co jest? Przykro mi, panowie wieśniakowie. Książki macie? O, dobra. Jakby tak rozkopać tego domku. O, tędy nie przejdą. Wtedy pewnie pająk przyjdzie, ale... Ciul z nim. Dobra, dla bezpieczeństwa może zabuduję to. Ile mam? 6. No to potrzebuję jeszcze... Oj, przepraszam. Zaraz widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jeszcze dwóch potrzebujemy kobla. Wtedy nie przejdą, bo to jest... Dobra, dupa z tym pająkiem. Dobra, zabudujemy to drewnem. Dobra, weźmy to drewno. O, za to.
Faktycznie zaraz tam, <laughs> kurde, na chatę wbije jakiś pająk. To szkło? To jest szkło! Ja pierdzielę. No, faktycznie zaraz tam jakiś pająk na chatę wbije i będziemy mieli. Dawaj to. A to jest... Muszę zjeść coś? Muszę zjem sobie jabłko. Dobre jabłuszko. Dobra. Teraz co my chcemy tego? Teraz musimy postawić piecyk. Piecyk będzie stał o tutaj. O. Dawaj węgiel. Tutaj żelazko. Idziemy ich naklepać. Chodźcie. Aha. Czy ja mogę sobie skórzaną czapę? Tak jest. Mam czapkę. Nie mam czapki, więc mam seta, full set. Full set. Halo. Zombiaczki. Po co brzdęgasz tutaj? Kurde, zombie. Nie bij moich przyjaciół. Au, ty gnoju! Co mnie bijesz, co? Ty. Dobra, wracam na chatę. Nagle się okazało, że moi osadnicy są zombiakami. Typie, to moje łóżko, wypadł stąd. Ja tu siadam. Bo nie, mam lepszy pomysł. Wypierdzielaj. Wypierdzielaj. O ty gnoju! Nie, to moja. Debil wziął, wyszedł. On mógł spać. Jak szybko spierdzielał. Nie. No i umieraj. No chodź. Nie! Pan Iron Golem. Czekajcie. Znam taktykę na takie duże ludki. Hehehe. Gdzie uciekasz? O ty gnoju. Ty.
A Boże święty, dobra, szybko się wracałam do tej wioski. A po co? No, mogłem go zostawić, kurde. Mała świnia. Głupi Arion. Arion. Jezu, nie potrafię nawet tego wypowiedzieć. Głupi Arion. Arion. No, wiecie, o co chodzi. Głupek z niego. Idę go dojechać teraz. Kurde, nie zauważyłem, że jest ten. Że miałem zblokowane te chodzenie. Bo wtedy, bo miałem ten przycisk włączony, ten, jak to? No tego kucania, co jest na shifcie chyba. Pod kontrolem chyba na kompie. Właśnie to kliknąłem, kurde. No i temu się tak nie mogłem wyjść. Tak bym jeszcze go może dojechał. Dobra, w sumie wykopię to. To jest tylko żwir. Mam nadzieję, że moje itemy nie zniknęły. Bo kurde, no nie chcę mi się stworzyć nowego świata. I zaczyna się nowa seria, bo bardzo ładny seed. Tam są moje ity. Kurde, jolo. Nie będę... Ale ten Iron Golem mnie denerwował. Tylko czemu mnie walnął przez trzy kratki? On mnie... Ja byłem tutaj i mnie stuknął. Nie wiem, w jaki sposób nawet. Nie chcę ci, typie, bić. Dawaj moje wszystkie rzeczy, a nie... Nie no, żartowałem. Zabiję go zaraz. <laughs> Tak założę sobie to wszystko. Dawaj wszystko, co moje, gnoju. No i gdzie są moje spodnie, co? A, tutaj w ekwipunku. Typie, kurde, przesadziłeś. Przewaliłeś sobie pałę. Typie, wiesz? Przewaliłeś sobie pałę. Teraz. Hopie. Czekaj! Czym się rozmnaża je? Chyba pszenicą, nie? Co to jest w ogóle za domek jakiś upośledzony? Co to jeszcze jest ta wioska? Co ta wioska jest taka górzysta i posrana, że szok. No i co, golemie? No i siema, mordo. Ile żelaza? Mam 0. <laughs> Mam 0. I wyszło 3! Tylko?
Halo, wszyscy, proszę przyjść do mnie. O kurde, dobra, idę po swoje żelazo, bo tam ja chyba 9 aż, nie? Ui. Auć. To chyba mój domek. Tak jest. Czyli mam 12. Wieśniaka nie ma. W zasadzie wieśniaków. Sobie skraftujemy coś. Skraftujemy sobie żelazny kill-off. I teraz pytanie. Co za... No, na potwory 5 to 6. Czy klata? Mi się wydaje, że klatę zrobić lepiej. Chyba. No, zrobimy sobie klatę, jakiś pancerz lepiej mieć jakiś, nie? Lepszy. To skórzane gówno to... No jak sama nazwa wskazuje, te skórzane gówno to gówno daje w zasadzie. W sumie tutaj sobie tak zrobimy. Żarcie sobie chyba zrobimy tutaj. No i wiecie co? Takim pięknym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że zostawicie co najmniej, nie wiem, 5 łapek w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie będzie... Jest dzisiaj sobota, to będzie jutro. Jutro będzie kolejny odcinek z tej gry na kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Zostawcie taktyczną łapkę w górę, też subika. Co? Ja się z Wami żegnam. No i siema.